Patronem programu jest Koło Łowieckie Budok z Pasłęka. Słuchajcie, witam wszystkich, Daszbur. Dzisiaj jesteśmy na gęsiach. Besta już jest gotowa, siedzi z nami. Dzisiaj jestem na gęsiach z Kamilem.
Daszbur.
Daszbur. Kamilu, powiedz, gdzie jesteśmy, co będziemy tutaj działać?
Jesteśmy na obwodzie dwieście ósmym. Będziemy polować na gęsi, na przelotach. Jest koła przestrzeń taka. Stoimy koło krzaków. No mam nadzieję, że coś będzie lecieć. Zobaczymy, czekamy na rozwój sytuacji.
Już pierwsza gęś oblatywała.
Pierwsza kucharka już leciała, także mam nadzieję, że będzie dobrze.
Jest, jest szansa, jest szansa. Miejsce, miejsce no takie dosyć trudne, będziemy musieli dobrze tu się skitrać e, i, i jakby siedzieć. Zobaczcie, tu wam pokażę, jest taki rowek. Będziemy siedzieli w tym rowku pod krzaczkiem. Ja wam powiem, że polowałem już z Kamilem na gęsi. Kamil fajnie strzela, więc mam nadzieję, że dzisiaj gęsi przylecą. No i ponagrywam wam trochę, jak Kamil strzela i Besta aportuje. Także widzimy się za chwilę, mam nadzieję, jak przylecą gęsi. <laughs> Pięknie. Rewelka. Zaraz jak odlecą, puścimy Bestę. Niech zaaportuje. Ale one się tu kręcą, zobacz.
Tak, tak.
Zostań, Besta. Zostań, Besta.
Ale ładnie nadleciało.
Ślicznie, nagrało się wszystko. Zostań.
Wszystko się nagrało?
Tak. Zostań, Bestulka. Dobra. Puścimy ją. Besta. Aport.
Daj. Besta do mnie. Daj aport. Do mnie daj aport. Świetnie, chodź. Tak, brawo. Brawo, Besta. Do mnie, siadaj. Trzymaj, trzymaj. Trzymaj, świetnie. Trzymaj, świetnie. Brawo. Puść, puść. Besta, puść. Świetnie. Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Dobra, Besta. Trzymaj, Kamilu. Gratuluję. Besta, siadaj. Siadaj. No i co, słuchajcie, udało się. Udało się nagrać. Piękna akcja.
Pierwszy, pierwsza gęś, pierwsza gęś.
Rewelka. Tak jest. Pierwszy strzał, pierwsza gęś. Fajnie.
Także jest dobrze.
Polowanie jest udane i to jest najpiękniejsze.
Zaczyna się coś tak, patrz. Tutaj pięć, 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 to pięć. Masz?
Mam. Nie udało się. Ale zaczyna się. Zaczyna się dziać.
No chyba.
Zaczynają lecieć. Pięknie.
I lecą tu do mnie. Nawet choć jeszcze może bliżej mnie trochę, żeby nas zobaczyli.
Ja głowę, postaram się głowę schylić.
Widzisz, co się dzieje?
Mhm. Zapnę ten. Zrobię kamuflaż sobie.
Mam nadzieję, że nie leci coś takiego. Ale strzelam, bo to do takich podmniejszych, wiesz?
Siedź, Besta. Mhm.
A klatka jest za daleko już.
Zostań, Besta.
Ale dobrze, dobrze, one tylko będą kołować, wiesz?
Aha.
Mam nadzieję, że tu usiądą. I za mało coś leci.
Dziś one zaczynają kołować, one tutaj usiądą. Czekamy, gęsi jest dużo. Mam nadzieję, że coś naleci. Porwały się dużo gęsi się porwało. Mam nadzieję, że usiądą tu blisko nas. To wtedy do tych gęsi będą dolatywać i jest szansa, że strzelimy coś, pozyskamy.
Dokładnie, dokładnie. A, jest.
Bo jesteśmy na takiej gołej przestrzeni, gdzie po prostu no nie ma gdzie ustać, jest tylko jeden krzak.
Aha. Ja wam tylko teraz jeszcze pokażę, bo ja tu z Bestą się skitrałem. Na gęsi trzeba mieć dobry kamuflaż, bo jak podnoszę głowę, żeby je kręcić, to mogą widzieć moją facjatę. Także generalnie kamuflujemy się jak tylko można. Jest tylko to. No to co, Kamilu, podsumowanie pierwszego dnia.
Tak, zakończyliśmy pierwszy, pierwszy dzień polowania. Gęsi było trochę, ale była pogoda dobra, szły wysoko gęsi. No kurczę. A, spo, spodziewaliśmy się dużo więcej tych gęsi.
Spodziewaliśmy się ich co? Spodziewaliśmy się ich tu?
Wczoraj, wczoraj widziałem, objeździłem samochodem, widziałem dużo tu gęsi siadało. Dzisiaj y, y, widocznie z, obrały inny kierunek, ale nie było źle. Jedna gęś pozyskana, nagrana, nagrana.
Nagrana, zobaczcie.
Parę, parę pudeł też było.
Pies, tak jest, pies zaaportował, po to tu jesteśmy.
Pies zaoportował pięknie.
Jesteśmy do krzakach.
Także polowanie udane.
I co? Tak naprawdę jutro co obieramy? Jaki kierunek? Tu czy zmieniamy?
Ju, nie, jutro zmieniamy, pojedziemy na kukurydzi, na pos, poskoszonych kukurydziskach, myślę. Yy, wiem, że też tam siadają gęsi, spróbujemy tam jutro.
No to co? Widzimy się jutro rano w takim razie.
Tak jest, tak jest.
Do zobaczenia jutro.
Do zobaczenia, Daszbur.
Przyjechaliśmy na gęsi. Kolejny dzień. Gęsi już słychać. Siedzą. Kaczki latają. No, zobaczymy. Może być ciekawie.
Daszbur, witam na drugim dniu polowania na gęsi. Przyjechaliśmy dzisiaj na inny rejon. Pogoda jest dobra, wiatr wieje. Gęsi już pierwsze poleciały. Są tutaj takie duże pola kukurydzisk. Mam nadzieję, że będą lecieć. Już, już dwa, trzy klucze przeleciały blisko nas.
Już tak naprawdę przeleciały nisko, nie?
Nisko, nisko. Wiatr jest i jest nisko.
Przeleciały nisko. Zobaczcie, jest pochmurno. Jest pochmurno. No i zobaczcie w odcinach, że wieje wiatr, tak?
I wieje wiatr. Także pogoda jest dzisiaj dobra.
Pogoda jest dzisiaj lepsza na gęsi niż wczoraj.
Na gęsi niż wczoraj.
Lepsza na gęsi niż wczoraj. No i co, czekamy, będziemy Wam nagrywać. Tak naprawdę zobaczymy, może uda się nagrać kilka fajnych akcji.
Tak jest.
Słuchajcie, siedzimy. Wydawałoby się, że gęsi powinny lecieć nisko, ale lecą bardzo wysoko. Walczą z wiatrem, ale podrywają się wyżej. Widocznie tam im jest lepiej. Idą, zobaczcie jak wysoko. Kamil się szykuje. Pies siedzi bez uwiązania. Wie, co ma robić. Zobaczcie.
Za wysoko lecą.
Za wysoko, za wysoko, no. Ale pięknie jest popatrzeć, zobaczcie na bestę. Słaby ma kamuflaż, muszę jej coś kupić. Jakąś kamizelę, bo ją widać. No ale to nie przez to te gęsi tak wysoko idą, bo obserwujemy naokoło, że ten pułap jest dosyć duży. No ale gęsi są, emocje są, pies się uczy, ja się uczę. No i co, no czego tu więcej chcieć? Przepiękne polowanie. Nie jest to takie typowe polowanie z bałwankami. Moi koledzy e, już w tym sezonie pokazywali takie polowania z bałwankami. No i słuchajcie, tak na luzaku, gdzieś jakiś krzaczek można przycupnąć. Może nie jest to tak efektyw-, efektywne wtedy, jak to polowanie z bałwankami, ale jedna, dwie, trzy gąski potrafią się przydarzyć.
Ale tak, tak, wysoko lecą, no nie.
Także słuchajcie, na luzie stoimy sobie, obserwujemy. Gęsi latają, zobaczcie. O, zobaczcie. Ruch się zaczyna. No i co, czekamy?
Ja nie wiem, tak wysoko lecą, tak wysoko lecą.
<clears throat> Przepraszam, być może zdarzy się jakiś niski klucz nad nami. Kto wie, jedna gąska to też dobrze.
Albo bokiem chodzi.
Tak. Minimalnie.
One cię widzą, wiesz?
Tak?
One na pewno cię widzą, dlatego one tak latają.
To ja tutaj to muszę, muszę się skitrać bardziej.
Mimo przewidywań, słuchajcie, te gęsi lecą wyżej jak wczoraj.
Ale leci dzisiaj bardzo dużo gęsi, ale wszystko wysoko.
Aha. Siedź Besta. Ten pułap jest naprawdę duży dzisiaj. O, chociaż ten taki. Nie, też wysoko. Słuchajcie, gęsi idą, ale bardzo, bardzo wysoko. One musiały gdzieś tam nad tym wiatrem. Zobaczcie, pokażę wam. Czekajcie, o to, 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 to będzie lepiej widać. O, za dużo, za dużo. O tak. Słuchajcie, one musiały gdzieś na jakimś pułapie znaleźć takie bezwieczne miejsce i dlatego one ciągną na takiej wysokości. No ale tutaj nic nie jest na strzał. Więc widzicie, jak to nic nie jest pewne. Pogoda wydawałaby się super, a tu się okazuje wszystko wysoko.
Byliśmy na gęsiach. Z gęsi wyszło nic, niby pogoda dobra była, bo był mocny wiatr, ale gęsi szły wysoko. Przyjechaliśmy na kaczki, może uda się jakąś kaczkę strzelić, pies ładnie by zaaportował, do, żeby poćwiczył sobie.
Żeby poćwiczyć. No to co, to czekamy w takim razie na kaczki.
No czekamy na kaczki. Jest,
Chłopaki e, tam sobie pojechali. E, no i co, no i zobaczymy. Może jak któryś strzeli do tych kaczek, to one się poderwą, nie?
może się poderwą i coś, coś na, może polecą na no, to ryzyko.
Może, może polecą na nas. Dokładnie. Polowanie.
Polowanie.
Polowanie. No dobra, to co? Zaraz zaczynamy.
Już pierwsze kaczki poszły.
No trudno. Polowanie.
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 I było bardzo mało kaczek. Zazwyczaj tutaj jest bardzo dużo kaczek.
No ale dzisiaj taki dzień, nic nie zrobimy.
Nic.
Nic nie zrobimy.
Święty Hubert nie podarzył dziś.
Tak jest.
Nie będziemy tak blisko podchodzić, żeby się nie spłoszyły. Dobrze.
Masz?
Jest.
Besta? Aport. Pięknie, weź. Dobry pies, daj Besta. Świetnie, daj aport. Złap. Pięknie, dobry pies, brawo. Brawo, daj aport. Ślicznie, do mnie. Siadaj. Ślicznie, pięknie. Puść, dobry pies, Besta. Weź, szukaj. Weź, dobry pies, brawo. Weź aport. Do mnie, Besta. Brawo. Chodź tu, do mnie, brawo. Chodź, Bestulka. Chodź, Bestulka. Siadaj, ślicznie. Trzymaj. Tak, dobry pies. Brawo, puść. Pięknie, dobry piesek. Pięknie, dobry piesek. To co, gratuluję, Kamilu.
Dziękuję bardzo.
Twoje kaczki. Teraz ci je przekażę i nagramy końcówkę programu. No i co, słuchajcie, jak zwykle profesjonalny mikrofon zrobiliśmy. E, kończymy dzisiaj drugi dzień zmagań z gęsiami, z kaczkami. Słuchajcie, e, wczoraj była pogoda ładniejsza, e, były emocje, były gęsi, udało się strzelić jedną gęś, zresztą mamy to nagrane, więc e, jakby zobaczyliście, jak to wyglądało. Dzisiaj liczyliśmy na to, że pogoda e, będzie nam bardziej sprzyjała, jeżeli chodzi o gęsi, dlatego że wiatr, e, dlatego że było pochmurno, no ale niestety się przeliczyliśmy. E, Wygląda na to, że gęsi po prostu złapały odpowiedni pułap, na którym ten wiatr był mniejszy. No niestety ten pułap był poza zasięgiem tak naprawdę e, naszego śrutu, także nie strzelaliśmy, ale za to zakończyliśmy, e, zakończyliśmy to polowanie takim stawkiem tutaj, polowaniem na kaczki. Udało się strzelić e, dwie kaczki. Gratuluję, gratuluję.
Dziękuję.
Kamilu, powiedz teraz, jak wrażenia po polowaniu z Bestą?
Bardzo dobre, pies ładnie ułożony, aport przynosi, także wszystko świetnie.
No i co? I tak naprawdę to, e, posłuchajcie, to co wam zawsze powtarzam, tak naprawdę najbardziej etyczne polowanie jest właśnie z psem, e, bo wtedy nie marnujemy, najkrócej mówiąc, zwierzyny. E, może tutaj dam dla Kamila e, i on opowie, że były sytuacje, w których no po prostu bez psa nie dalibyśmy rady, nie? Pamiętasz tą jedną gęś? Szukaj.
Tak, była sytuacja, była, byliśmy na gęsiach, strzeliłem gęś, spadła w kukurydzę. Był taki rów z wodą, takie bagno, gdzie po prostu samemu nie dałoby rady, a tu kolega z psem przyjechał z bestą i bez problemu pies znalazł gęś.
Pięknie.
No dobra, Kamilu, słuchaj, ja tobie dziękuję e, za te dwa dni polowania, bo dla mnie i dla Besty, ja nie ukrywam, że to jest potężna nauka tak naprawdę. E, my u siebie gęsi nie mamy, także mimo tego, że jakby ten wynik nie jest jakiś taki oszałamiający, e, to było naprawdę dużo emocji i dla nas, i dla psa. Ten pies się pouczył, wszystko oczywiście, no zobaczyliście, jak to wyglądało, także dzięki piękne, mam nadzieję, że jeszcze uda się zapolować razem, może na kaczki, jeżeli...
A, kaczki jakieś polowanie zrobimy sobie jeszcze.
Dokładnie, może, może jeszcze w następnym tygodniu się to uda.
U- Umówimy się może.
Dokładnie. Słuchajcie, ja jeszcze tak z tego miejsca tylko dla Marcina Jaszewskiego chciałem podziękować, no bo to on też e, między innymi umożliwił mi polowanie tutaj, e, także pozdrawiam Marcina, jeździ e, i, i pracuje w tej chwili, także nie mógł być z nami, ale Marcin, wielkie dzięki. Słuchajcie, przepiękna nauka, super ludzie, super życzliwi ludzie. E, no i co? Wszystko, wszystko tak naprawdę super. Kolejna łowiecka przygoda, kolejna zarejestrowana łowiecka przygoda. Także oglądajcie nas, trzymajcie się ciepło, darz bór.
Albo.